Dokładnie jak mówisz, ale on wkłada wszystkich do jednego wora. To, że on ma problem, nie znaczy, że nikt nie może sobie wypić. Najdrożsi to jest kanał dla osób uzależnionych. Więc jeśli masz problem z alkoholem, narkotykami, graniem czy innym uzależnieniem behawioralnym, to mnie oglądaj, wyciągaj wnioski i, i staraj się to wdrażać. A jeśli masz to wyjebane i chcesz chlać, chcesz ćpać, masz to w dupie i jesteś przeciwny temu i to jest twój styl życia, to proponuję, żebyś oglądał pieski, kotki, kabarety, no i pornole, żebyś sobie mógł, mogła dobrze zrobić po tych używkach wszystkich. A nie tutaj na poważniejszych kanałach jesteście i zamieszanie jakieś robicie. A my prawdopodobnie lub nie spotkamy się w niedalekiej przyszłości, jak wam przyjebie uzależnienie i będziecie wiedzieć, dlaczego ten kanał właśnie powstał. Trzymajcie się.